Zagraj coś!
Nie, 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 nie mogę.
Oj, proszę, zaśpiewaj!
Nie, naprawdę nie chciałbym. Kto waszym boskim jest idolem? Kto waszym boskim jest idolem? Najodważniejszy w powiecie, ho, ho, przy tym najskromniejszy na świecie. Kto waszym boskim jest idolem? Kto waszym boskim jest idolem? Wciąż omija go passa zła, w ruletkę z życiem gra. Nie sięgnie go żaden miecz, z przeciwności on śmieje się wręcz. Kto waszym boskim jest idolem? Kto waszym boskim jest idolem?
Moje ubrania! Moja peruka! Mój portret!
O, hej, pan gubernator! Momencik.
To ten bezecnik, kot w butach!
Poszukiwany kot w butach, żywy lub martwy.
Zapraszam, Mikasa es su casa.
Nie, sukasa es mi casa! Aresztować tę brudną hałastrę, a temu kotu odrąbać łeb!
Hej, to impreza czy pogrzeb? Zagrajcie coś! On sprawiedliwością, on złym się nie daje, swoich nie wydaje. No i jaki przystojny. Waszym boskim jest idolem, waszym boskim jest idolem. Puszek okruszek jest szybszy niż stal, kompadre.
Szybszy niż stal!
A ty?
Rozsiekać go!
Spokojnie, nie pali się. Ha, ha!